Kąpielisko zostało zamknięte dwa razy z powodu wystąpienia właśnie pałeczki ropy błękitnej. Jeśli chodzi o rośliny, piocyjanina działa wspomagająco rozwój i odporność roślin, natomiast w szpitalach na przykład powoduje zakażenia przyszpitalne.
Mówimy teraz o ludziach, czy dla zwierzaków to jest równie niebezpieczne? Cześć, witam w kolejnym odcinku z cyklu StatUS Studenta. Programu, w którym rozmawiam z aktywnymi studentami o ich pasjach, łączeniu ich ze studiowaniem i wielu, wielu możliwościach, jakie daje posiadanie statusu studenta. Z tego odcinka dowiecie się, jak projekty badawcze studentów Uniwersytetu Szczecińskiego wpływają na lokalną społeczność. Razem ze mną w studiu jest Natalia Gurgacz, prezeska Studenckiego Koła Naukowego Mikrobiologów i Immunologów Antygen. Cześć Natalia.
Cześć.
Jesteś prezeską jednego z najaktywniejszych kół naukowych w Uniwersytecie Szczecińskim, o czym świadczy chociażby zdobyty gryf samorządności podczas zeszłorocznego konkursu aktywności studenckiej. Powiedz nam proszę, czym zajmuje się wasze koło tak na co dzień?
Na co dzień zajmujemy się tematyką mikrobiologiczną i immunologiczną. Nasi członkowie biorą udział w licznych badaniach, projektach naukowych, które prowadzimy wraz z opiekunami. Mogą poszerzać swoje horyzonty, swoje pasje realizować, a także poszerzać kompetencje miękkie podczas licznych warsztatów, które albo organizujemy, albo w których możemy brać czynny udział.
Spotykamy się głównie, żeby pogadać o tych projektach, które faktycznie mają wpływ na to, co dzieje się dookoła. Powiedz, co kryje się za nazwą Studenckie Koła Naukowe Tworzą Innowacje.
Konkurs dla kół naukowych uniwersytetów wyższych, w którym koła naukowe, a bardziej ich członkowie mogą podjąć pracę nad ciekawym tematem, który ich interesuje, inspiruje, w którym pomogą opiekunowie i na którym mogą zdobyć fundusze po prostu z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, dzięki którym jest możliwość zrealizowania tego projektu od początku bez żadnych zmartwień dotyczących tego, za co kupimy odczynniki, czy za co po prostu będziemy prowadzić projekt.
I wam udało się te fundusze zdobyć. Tutaj posłużę się teraz ściągą.
Tak.
Groźne i przydatne poszukiwanie wydajnych producentów piocyjaniny na kąpielisku miejskim w Szczecinie. Tak brzmi tytuł waszego zwycięskiego projektu.
Tak.
Czemu zdecydowaliście się badać akurat ten obszar?
Od lat nasze koło zajmuje się badaniem mikrobiologii środowiska pod opieką profesora Wiesława Deptuły i pani profesor Beaty Tokarz-Deptuły, którzy są opiekunami, prowadząc profil różnych wód, jeziorek, kąpielisk w Szczecinie. Dzięki temu mamy stały monitoring, jak zmienia się środowisko drobnoustrojów w czasie całego roku, lat, sezonów w Szczecinie.
Tym razem postawiliśmy konkretnie na bakterię Pseudomonas aeruginosa, czyli pałeczkę ropy błękitnej, gdyż nasz opiekun naukowy dr Adrian Augustyniak prowadzi badania nad tą bakterią od wielu lat, sprawdzając jej fizjologię i metabolizm. Dlatego mieliśmy możliwość połączyć te dwie rzeczy i poszukiwać tej konkretnej bakterii.
I szukaliście tej konkretnej bakterii na konkretnym kąpielisku. Jak sytuacja wyglądała, zanim zaczęliście badania?
W roku poprzednim, poprzedzającym nasze badania, kąpielisko zostało zamknięte 2 razy z powodu wystąpienia właśnie pałeczki ropy błękitnej. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, jakie są przyczyny tego, że ta bakteria się tam pojawia. Czy są to przyczyny jakby sprzętów, mechanizmów, które są na kąpielisku, czy jest to po prostu czynność ludzka lub zwierzęca, że ludzie przychodząc na basen, na kąpielisko zostawiają tą bakterię lub zwierzęta po prostu przenoszą je wraz z kałem, wodą i innymi czynnikami.
I jaki był przebieg tych badań? Od czego zaczęliście?
Badania prowadziliśmy przez cały rok. W ciągu najbliższych pierwszych 4 miesięcy robiliśmy posiewy, pobieraliśmy próbki z kąpieliska, robiliśmy posiewy. Następnie jak przyszła zima, zamknęliśmy się w laboratorium i tam prowadziliśmy badania metodami mikrobiologii klasycznej, sprawdzając produkcję barwników przez te bakterie, oporności na antybiotyki, a następnie biologią molekularną sprawdzaliśmy dokładnie, jakie szczepy tej bakterii lub innych bakterii posiadamy w naszej kolekcji.
Wszystko brzmi dosyć skomplikowanie dla osób, które na co dzień z tą biologią nie spotykają się. Postaram się <laughs> moimi pytaniami troszeczkę uprościć ten temat.
Dobrze.
Ale czego się doszukaliście już na początku? Ta bakteria tam była.
Tak, dokładnie nie szczep Pseudomonas aeruginosa. Niestety jego tam nie znaleźliśmy. Znaleźliśmy Pseudomonas fluorescens, który objawia się fluorescencją na płytce, a także, tak, dokładnie, a także Pseudomonas putida.
Czyli świeci w ciemności. Super. <laughs>
Oprócz tego mieliśmy też inne bakterie, Burkholderia cepacia. W większości to ją znaleźliśmy. Ona również występuje w postaci fluorescencji na płytce, dlatego tych świecących w ciemności mieliśmy bardzo dużo, co było ciekawe dla nas, bo tego na co dzień nie widzimy na zajęciach czy na uniwersytecie. Więc bardzo dużo nowej wiedzy dotyczącej mikroorganizmów udało nam się podczas tego projektu wydobyć.
A co obecność tych bakterii oznacza dla człowieka?
Akurat w przypadku tych bakterii one są w większości groźne dla roślin i dla zwierząt. No, bakterie z rodzaju Pseudomonas są ogólnie oportunistycznymi patogenami, które mogą powodować choroby takie jak zapalenie płuc u człowieka.
A szczególnie u osób z obniżoną odpornością, u tych chorych na mukowiscydozę czy z cukrzycą. Pseudomonas aeruginosa też powoduje zapalenia szpiku, zakażenia skóry, cewki moczowej, więc jest to bakteria groźna dla nas, no i dla zwierząt.
I dlatego kąpielisko 2 razy wcześniej zostało zamknięte.
Tak, z powodu obecności tej bakterii no, kąpielisko musi zostać zamknięte, aby znaleźć przyczyny i wykorzenić tą bakterię z kąpieliska, by nie powodowała zagrożeń dla korzystających z kąpieliska.
No dobrze, to wracając do przebiegu waszych badań, zlokalizowaliście obecność właśnie tych szczepów i co dalej?
Mhm. Zleciliśmy dezynfekcję oraz szereg jakby sposobów na to, aby zarząd mógł skontrolować i uniknąć po prostu powtórnych zakażeń tą bakterią. To udało nam się już po pierwszym pobraniu próbek. Zarząd nas posłuchał i na drugim poborze już mieliśmy mniej bakterii tych groźnych. Wiadomo, bakterie zawsze są wszędzie, są powszechnie występujące, więc nie ma opcji, żeby nam coś nie wyszło, ale już nie wyszły nam, powiedzmy, te groźniejsze bakterie, których nie chcieliśmy tam znaleźć.
Jak przypuszczacie, skąd te bakterie w ogóle tam się wzięły?
No, tak jak mówiłam, bakterie są powszechne w środowisku, więc mogły one być przenoszone na przykład skałem ptaków, które no, latają nad kąpieliskami naturalnie, albo też przenoszone przez ludzi przechodzących przez na przykład trawnik do kąpieliska. To też jest bardzo częste w przenoszeniu. Dodatkowo zbiorniki wyrównawcze basenów, w których poziom wody zmienia się w zależności od tego, czy pada deszcz, czy nie pada deszcz, tam są idealne warunki dla rozwoju mikroorganizmów, gdyż jest wilgotno, ciemno, one na ściankach się osadzają, jest to dla nich po prostu miejsce idealne. Dlatego tam głównie też jakby stwierdziliśmy, żeby przeczyścili te rzeczy, zdezynfekowali i problem zniknął.
I na ten moment można bezpiecznie wybierać się z rodzinką na kąpielisko.
Tak. Mhm.
Obecnie prowadzicie badania nad innym zbiornikiem.
Tak. Po zakończonym projekcie nie chcieliśmy przerywać prowadzonych badań z mikrobiologii środowiska, plus też ta bakteria bardzo nas ciekawi i chcemy wiedzieć więcej, więcej się dowiedzieć, więcej sprawdzić. Dlatego postanowiliśmy wziąć tym razem kąpielisko niestrzeżone pod uwagę. I tam pobraliśmy próbki już 2 razy. Tam nam wyszedł Pseudomonas aeruginosa, więc dla nas, tak, dla nas jest to coś bardzo fajnego, bardzo się z tego powodu cieszymy, bo możemy ją zobaczyć i możemy badać.
Już za pierwszym razem.
Za drugim razem w sumie nam nie wyszedł Pseudomonas, więc Czynniki mogą być różne, zmiana temperatury, zmiana temperatury powietrza, wody, naświetlenie. Ale z tego pierwszego poboru stwierdziliśmy, że sprawdzimy produkcję piocyjaniny przez bakterię Pseudomonas aeruginosa.
No właśnie, w tym pierwszym badaniu skupialiście się bardziej na weryfikacji, czy istnieje ta bakteria, czy ona tam jest, a w tym drugim już badacie bardziej to, co ona produkuje.
Tak. Produkuje. Mhm, tak. Tym razem skupiamy się na piocyjaninie. Piocyjanina jest fenazyną produkowaną przez bakterię Pseudomonas aeruginosa, która to jest w sumie taką substancją o dwóch twarzach. Z jednej strony jest właśnie czynnikiem chorobotwórczości tej bakterii, może współdziałać, powodować zapalenia płuc. Z drugiej strony jest to substancja, która może być wykorzystywana na przykład w mikrobiologicznych ogniwach paliwowych, a także ostatnio potencjalnie może być także używana jako biopestycyd w ochronie roślin. Tym bardziej, że środki chemiczne zostają zmniejszane w Europie. Może to stanowić świetną alternatywę właśnie dla ochrony tych roślin.
Czyli myślisz, że w którą stronę przesuwa się szala? Czy to jest bardziej korzystne dla środowiska, czy jednak bardziej szkodliwe?
To zależy od tego, w jakiej koncentracji ta substancja wystąpi w środowisku, no i gdzie wystąpi. Jeśli chodzi o rośliny, piocyjanina działa wspomagająco rozwój i odporność roślin, natomiast w szpitalach na przykład powoduje zakażenia przyszpitalne razem z bakterią, więc w tym środowisku na pewno będzie niekorzystna. Ale w medycynie również udowodniono, że piocyjanina może zmniejszać żywotność linii komórek nowotworowych. Jest to coś nowego i to jest jakby pod stałym badaniem, no ale jeżeli potwierdzi się, że piocyjanina może zmniejszać żywotność komórek nowotworowych, będzie to świetna alternatywa w terapiach nowotworowych.
Ale sam fakt, że ta piocyjanina jest obecna na kąpielisku niestrzeżonym, to już nam mówi, że jednak warto uważać i czasami sobie odpuścić.
Tak, tak. No, Pseudomonas aeruginosa właśnie jest niebezpieczna dla osób z obniżoną odpornością, dla osób starszych i osób schorowanych, więc dla nich na pewno będzie to niebezpieczne wejść do wody, w której ona jest. Dlatego no, ważne jest, aby uważać i chodzić na bardziej strzeżone kąpieliska. Korzystać z tych bezpiecznych kąpielisk, które są pod stałą ochroną sanepidu, pod stałą kontrolą.
Mówimy teraz o ludziach. Czy dla zwierzaków to jest równie niebezpieczne?
Tak, u zwierząt również może powodować szereg niekorzystnych chorób, takich no, podobnych do czynników ludzkich, więc no, zwierzęta też mogą się zarazić.
Wasze koło już po raz kolejny bierze też zwierzęta na tapet.
Tak.
Bo powiedz nam teraz trochę więcej o tych badaniach, w których skupiacie się na królikach.
Tak, prowadzimy dodatkowo pod opieką naszej pani opiekun badania nad obecnością wirusa choroby krwotocznej królików, wirusa RHDV, który to właśnie powoduje gorączki krwotoczne u królików, jest bardzo niebezpieczny dla populacji królików. Nasza pani opiekun od lat zajmuje się badaniami nad właśnie tym wirusem, dlatego my też jako świeży mikrobiolodzy, immunolodzy, zafascynowani też tą immunologią, pod jej okiem próbujemy rozwijać się i w tej dziedzinie, prowadząc właśnie z nią te badania. Oprócz tych badań prowadzimy także badania nad stężeniem i poziomem aktywności lizozymu, czyli enzymu bakteriobójczego u psów ras brachycefalicznych, mopsów, buldogów francuskich czy buldogów angielskich.
Mhm. No właśnie, dziękuję za wytłumaczenie, bo to wcale nie jest oczywiste.
Tak. To też prowadzimy pod okiem pani opiekun, pani profesor Beaty Tokarz-Deptuły.
Mhm.
Tam znowu są bardzo ciekawe badania, których prowadzenie chcemy zwiększyć do ras też psów nierasowych, aby stwierdzić, jakie mogą być wartości referencyjne lizozymu u tych psów, u psów zdrowych, a u psów chorych, żeby lekarze weterynarii mieli dodatkowe kryterium przy sprawdzaniu stanu zdrowia zwierząt, czy na przykład lizozym w tym czasie mierzy się z zabijaniem bakterii, czy jest go na przykład za mało w organizmie zwierzęcia.
Powiedz tak ze strony praktycznej i nam w sposób bardziej zrozumiałej, co oznacza ta obecność lizozymów dla zwierzaków?
Lizozym jest obecny też u nas. Mamy go w ślinie między innymi.
Mhm.
U zwierząt jest i u człowieka jest też w krwi, w moczu, w wodach płodowych i w innych miejscach.
A czym on jest?
Jest on enzymem, czyli taką substancją, która zabija bakterie, tak prosto mówiąc.
Mhm. Super, właśnie tego potrzebuję. No.
Dlatego nie bez powodu mówi się, że pies wylizuje swoje rany, gdyż jakby tą śliną zabija bakterie, które mogą się namnażać w ranie.
Mhm.
Także dzieci też często to robią, że właśnie gdzieś tam poliżą, czy mówi się dzieciom, że jak mają ranę, to żeby polizały palec swoją śliną, gdyż właśnie w ślinie jest największe stężenie lizozymu i on w większości może sobie poradzić z tym, żeby tą bakterię po prostu usunąć, zanim ona dojdzie do organizmu i zacznie się infekcja bakteryjna.
I dlaczego takie pieski jak na przykład mopsy czy buldogi francuskie mają pod górkę?
Ze względu na ich budowę układu odpornościowego mają bardziej spłaszczone pyszczki niż inne zwierzęta i skrócony układ oddechowy, przez co te infekcje układu oddechowego są bardzo częste. Bardzo często te psy mają problemy z oddychaniem, właśnie często chorują i z tego powodu ten lizozym jest bardzo ważny sprawdzenie, ile go jest i jaki jest jego poziom i jaki powinien być jego poziom w organizmie.
I skąd bierzecie próbki do badań? Ktoś z waszego zespołu ma takiego psiaka?
Nasza pani profesor ma kontakty i mamy współpracę z kliniką weterynaryjną w Szczecinie, od której dostajemy surowicę właśnie tych psów do naszych badań. Także jeżeli potrzebujemy surowicy kotów, bo też chcemy teraz poszerzyć badania o wartości lizozymu u kotów, no to pani profesor jest w stanie dzięki współpracy załatwić nam tą surowicę do badań.
No to nie dość, że możecie pozyskać próbki, no to też wy dzielicie się tymi wynikami i macie realny wpływ na funkcjonowanie tej lokalnej społeczności.
Tak, tak. Myślę, że możemy się z tego bardzo cieszyć, bo właśnie wpływamy na dobro jakby w lokalnej społeczności dzięki tym badaniom środowiskowym na bezpieczeństwo korzystania z kąpielisk w Szczecinie, a badaniami z zakresu immunologii dla lekarzy weterynarii. Myślę, że to są badania, które na pewno im się przysługują.
I właśnie z punktu widzenia członkini koła, co jest dla ciebie największą wartością z tego, co robicie?
W sumie to wszystko, bo koło daje nie tylko zabiera, że tak to powiem, czas, ale także daje dużo w zamian, bo oprócz prowadzenia badań i tego rozwoju swoich kompetencji, swoich pasji, swoich zdolności, daje też wiele przyjaźni wartościowych, które obfitują. Spędzamy razem czas, mamy integrację z koła. Ostatnio byliśmy na kajakach.
Super.
Także spędzamy też razem dużo czasu, nie tylko w laboratorium. Też przysłuża się to temu, że właśnie łatwiej nam jest iść na jakieś warsztaty zewnętrzne, na jakiś staż, dzięki któremu w przyszłości może zaowocować to znalezieniem lepszej pracy, szybciej znalezieniem pracy w miejscu, w którym po prostu chcemy pracować.
Czyli u ciebie, w twoim przypadku, od realizowania siebie, rozwoju pasji, zainteresowań, no to też kreujesz takimi działaniami swoją ścieżkę zawodową.
Tak, tak. Myślę, że ważne jest tu podkreślenie tego, że dzięki Tworzeniu, robieniu czegoś w kole, co przekłada się też na społeczeństwo, rozszerzamy swoją sieć kontaktów, dzięki którym później jest łatwiej znaleźć pracę, właśnie pracować, czy iść po prostu ścieżką, którą chcemy iść i w której się chcemy rozwijać, gdzie chcemy pracować i co chcemy robić, co nie jest proste w dzisiejszych czasach, żeby robić po prostu to, co się lubi, a nie to, co trzeba robić.
I myślisz o doktoracie?
Tak, myślę o doktoracie. Chciałabym dalej poszerzać swoją pracę, swoje badania i mieć realny wpływ właśnie na społeczeństwo, na lokalną społeczność dzięki wynikom badań.
A w jakim kierunku chciałabyś iść?
W tym kierunku, w którym się trzymam. Mikrobiologia i immunologia to są te dwie dziedziny, które najbardziej mnie interesują i w których chciałabym się rozwijać.
A te badania, o których nam wcześniej mówiłaś, o poszukiwaniu pałeczki ropy błękitnej, żebym nie powtarzała tej trudnej <laughs> łacińskiej nazwy, też bierzesz pod uwagę, że będą dalej ci bliskie?
Mhm. Tak, tak. Badania nad obecnością, fizjologią i metabolizmem bakterii Pseudomonas aeruginosa to są tematy, które bardzo pokochałam razem z prowadzonymi badaniami i myślę, że to będzie część większej całości badań, które będziemy prowadzić i z kołem naukowym, i jakby osobno też właśnie przy doktoracie, przy dalszych projektach.
Mhm. Cieszę się tym bardziej, że zgodziłaś się dzisiaj przyjść do naszego studia i porozmawiać w ramach tego programu, bo wiem, że jesteś naprawdę bardzo zafascynowana nauką i też ta działalność w kole naukowym ukierunkowała cię.
Tak. Mogę śmiało powiedzieć, że ten czas w kole naukowym spędzony od w sumie pierwszego roku studiów jest czymś, co cenię sobie najbardziej w trakcie studiowania, bo dał mi spełnienie, takie rozszerzenie tego, czego nie można było zrobić na zajęciach, czego po prostu nie ma w trakcie studiowania i owocuje.
Mhm.
Owocuje wszystkim, co tak naprawdę teraz mam, co teraz robię.
A powiedz, jakie są najbliższe plany na działalność waszego koła naukowego?
To będziemy w najbliższym czasie wybieramy się na kąpielisko pobrać ostatnie próby w tym sezonie przed zimą. Następnie w zimie znowu zamkniemy się w laboratorium, aby poprowadzić analizy mikrobiologii klasycznej i metody biologii molekularnej nad tymi bakteriami, które mamy. I będziemy sprawdzać właśnie potencjał produkcji piocyjaniny przez nasze szczepy, które już mamy. No i dodatkowo myślę, że zaczniemy właśnie lizozym, dalszej kontynuacji jak badań. No i w międzyczasie prowadzimy też właśnie badania nad obecnością wirusa RHDV u królików.
I zainteresowani studenci biologii, czy nie tylko biologii mogą do was dołączyć?
Studenci zainteresowani każdą tematyką Studenci wszystkich kierunków mogą do nas dołączyć, jednak myślę, że odnajdą się tu ci, którzy będą tak samo zafascynowani czy zainteresowani tą tematyką, którą po prostu się zajmujemy. Bo nie każdy jest zainteresowany właśnie drobnoustrojami, immunologią, mogą być zainteresowani roślinami, od tego mamy inne koła naukowe. Dlatego warto przyjść, zainteresować się działalnością, zainteresować się tym, co koło robi i wtedy dołączyć do interesującego nas zespołu.
Pięknie. Myślę, że warto, żeby nasi widzowie wiedzieli, że jesteś też pełnomocniczką do spraw kół naukowych i organizacji studenckich.
Tak.
Działasz przy samorządzie studenckim Uniwersytetu Szczecińskiego.
Tak. Mhm.
Więc pewnie w każdej takiej sytuacji, jakby osoby były zainteresowane działalnością, też mogą się do ciebie zgłosić.
Tak, tak. Jestem aktywna. Mam kontakt na stronie samorządu, więc jak ktoś jest zainteresowany, a nie wie na przykład do którego koła dołączyć, czy nie wie, jak wyglądają sprawy związane z kołami, to jestem obecna, można się do mnie odzywać, można pisać na maila albo po prostu znaleźć mnie na Facebooku i tam się odezwać.
Rewelacja. To myślę, że wszystkie najważniejsze rzeczy już wiemy. Będziemy śledzić, my jako Uniwizja na pewno będziemy śledzić dalsze efekty waszych badań. Powodzenia i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki. Ja również dziękuję.
Naszym widzom przypomnę, że gościem tego odcinka StatUSu Studenta była Natalia Gurgacz, prezeska Studenckiego Koła Naukowego Mikrobiologów i Immunologów Antygen. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach StatUSu Studenta.